Cześć, witamy serdecznie w kolejnym vlogu. Tym razem lecimy do Ustronia Morskiego przyczepką, naszą kochaną T cztery na kemping pod brzozami. Zobaczymy, co będzie się działo. Cześć, cześć, hello. Dzisiaj witamy z kempingu pod brzozami w Ustroniu Morskim. Przyjechaliśmy tutaj na walentynki, ale pada śnieg. Śnieg pada, śnieg pada, jest bardzo ładnie. Wszyscy jeszcze śpią, wczoraj przyjechaliśmy. Naszym zestawikiem, T cztery i niewiadóweczką. A w T cztery cały czas chodzi Webasto, ponieważ tutaj nocuje piesio. Nie, Luna? Nocujesz? Tak, jechaliśmy. Lila z tyłu siedziała, więc miała telewizorek włączony. Tutaj wszystko było oparte. No teraz jest trochę bałagan, jak to już na postoju. Palunka, siedź sobie w ciepełku. A my poranek w przyczepce. Oczywiście przyczepkowy bałagan, zakupy z Biedronki zrobione. Grzeje się już woda.
Cześć! A ja sobie tutaj gram u mamy telefonie.
Cześć Lila. No chwilkę masz. No chwileczkę.
No.
Chwileczkę masz na telefonie. A Wojtuś sobie śpi. Mamy ciepełko, bo Webasto cały czas pracuje. Tam grzeje pod nogami. No i przed wyjazdem mała modyfikacja. Usunąłem tu szafę. Od razu więcej miejsca w niewiadówce. Idzie cokolwiek zrobić. No i podstawa, kibelek. Mamy też kibelek. Dobra, gotujemy wodę. Świeże bułeczki. I robimy przyczepkowe śniadanko. Jeżeli chodzi o niezależność energetyczną, to mamy powerbanka tutaj z Allpowers. Naprawdę fajnie się spisuje całą drogę. Prawie cztery godziny chodził ten telewizorek, który widzieliście w tej czwóreczce. A do wczoraj było jeszcze siedemdziesiąt procent. Dzisiaj już ładujemy tutaj sobie latarki, zegarki, telefony i takie rzeczy. Zostało jeszcze nam pięćdziesiąt procent, więc siedzimy bez prądu, bo Webasto pracuje z bakisty z akumulatora. Ale to jest słodziak, śpi sobie smacznie, śpi. I nawet nie wie, że za oknem tyle śniegu napadało. Trochę napadało.
Tata patrzę. Ta, a ja sobie z kimś jadę.
Dobrze, chwilkę pograsz sobie
No. Bo ja z kimś.
i zajmiemy się czymś innym. A jak tam spędziłaś noc? Fajnie było?
Tak, bardzo fajnie.
Dobrze spałaś?
Mhm.
Lubisz w przyczepce spać?
Tak, ale mi tam było chłodno.
Ale chłodno? Mówię, że ciepło.
Nie, trochę chłodno.
Trochę chłodno? To podkręcimy bardziej ogrzewanie, nie?
Tak.
Spacerek nad morze zaliczony. Jest tak zimno, że w ogóle zapomniałem cokolwiek nagrza- nagrzać. Nagrzać to...
Patrzcie, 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 co dostałam.
Ech, trzeba się ogrzać.
Od pana dostałam króliczka. Jeszcze nie mogłam kurtkę założyć. I dostałam od pana króliczka.
<laughs> No, Lila dostała króliczka. Weszliśmy do świetlicy się ogrzać. To jest fajnie, bo dzieci mają pełno zabawek.
E, przepraszam, przepraszam, to jest zajączek.
Co to jest?
Zajączek.
Zajączek, nie króliczek. No niech będzie. Ech, także rozbieramy się, ogrzejemy i posiedzimy chwilę. Dopiero dwunasta, ten czas tu wolno leci. Zobaczymy, później są jakieś animacje dla dzieci, więc Lila będzie miała co robić. No i tak dzień mija na kempingu. Tutaj coś jest jeszcze budowane. Sam kemping no jest bardzo fajny, zdobył wiele nagród. Lubię tutaj przyjeżdżać, lubię. O, tutaj jest kolejna alejka. Tych alejek jest tu kilkanaście. Wszędzie są słupki z prądem, wodą, więc e, bardzo fajna infrastruktura. Tutaj mamy e, pralnię, kibelki, e, jadalnię. Generalnie, no, jak dla mnie, o wiele lepszy kemping niż e, kemping na przykład Alexa, który niektórzy chwalą, niektórzy nie chwalą, ale ma coraz gorsze opinie. Tutaj, tutaj trzymają poziom i jest naprawdę fajnie. O, mamy kuchnię, może zobaczymy, jak to wygląda. O, zobaczcie, do dyspozycji mamy jakąś tam kawiarkę chyba, czajnik, zlew, palniki, mikrofalówkę, e, lodówki. No wszystko jest co trzeba. No. Kibelki też bardzo ładne, zadbane, a to uważam, że jest bardzo ważne jednak. O, a
O, cześć.
tutaj właśnie sala, sala zabaw, zabaw dla...
No właśnie chciałam się ubierać do was.
Tak? Już idziesz? Sala zabaw dla dzieci.
Nie, nie idę, ale chcę dalej oglądać.
Można tutaj sobie siedzieć, świetlica. O, mamy też jakieś, e, co to są, piłkarzyki. Tutaj mamy też automat z przekąskami. No teraz zimą, zimą rozumiem, że jest pusty. E, mamy jakąś tutaj grę wideo. No i generalnie jak na luty to jest trochę osób.
Dobra, nadszedł wieczór. Dzieci mają animację w świetlicy, a dla dorosłych coś się szykuje, ognisko i w sali coś jeszcze, więc idę zobaczyć, co tam się będzie działo. Ale zobaczcie, jak pięknie zasypało cały kemping. Ja jaram się. Jest naprawdę cudownie. No i nastał kolejny dzień na kempingu. Jest godzina siódma, wszyscy jeszcze śpią. Przejdziemy się i zobaczymy, co się dzieje. Jest naprawdę, naprawdę dużo ludzi. Jak na środek lutego i śnieg. To jest masa kamperów i przyczep, kamperwanów. Zobaczcie, kamper albo przyczepa jest ogrzewana i z dachu spływa woda. Ona tutaj zamarza, jest prawie minus dziesięć stopni. O, i wszędzie można zobaczyć takie sople właśnie na przyczepach i na kamperkach. Licia już też wstała. Co porabiasz?
Maluję, patrzcie, patrzcie. Pierw to pokolorowałam,
No, ładnie.
a teraz koloruję tego.
Lew.
No, bo pokazać wam od czego to znalazłam.
Ładnie.
Bo ja mam poduszkę lew, lewa, tylko no,
Z lwem.
O, no i to narysowałaś.
Tak, tylko że bardziej trzeba okrągło kro, e, głowa, nie?
Dobrze.
A tam jest Wojtuś.
Tak, a tu sobie jeszcze leży Wojtuś z rana.
Nie śpi, ale odpoczywa. Ma smoczka i nie śpi.
Odpoczywa sobie, zjadł mleczko, pieluszka przebrana. No, także jakby ktoś pytał, czy można niewiadówką zimą przy minus dziesięciu jeździć jeszcze z małym dzieckiem, można jak najbardziej, nic nie przeszkadza.
No także... Kamerka.